Imprezy tej rangi w Polsce jeszcze nigdy nie było. W Cegłowie koło Mińska Mazowieckiego blisko setka dzieci rywalizowała w Pucharze Polski w fitness.
Cieszę się, że słyszę dużo komplementów, jeżeli chodzi o nasz obiekt sportowy, z którego jesteśmy dumni. Jest to obiekt nowoczesny, obiekt, który wyposażony w akustykę.
Występują zarówno dziewczynki, które już znamy z poprzednich startów, utytułowane, jak i no, nowy narybek. I myślę, że rośnie poziom zarówno w programach dowolnych, które są lepiej dopracowane, lepiej wytrenowane, jak również widzimy, no, bardzo zgrabne niektóre dziewczynki, mimo tego młodego wieku, to już są, świetnie wyglądają.
Jesteśmy pod olbrzymim wrażeniem, że udało się w tak, tak małym Cegłowie ściągnąć tak dużą imprezę o randze Pucharu Polski. Jest to historyczne wydarzenie również dla Cegłowa, bo pierwszy raz mamy zawody ogólnokrajowe na naszej gościnnej ziemi.
Kształtowanie sylwetki, no może w tym wieku nie jest to tak absorbujące, jak w starszym wieku, gdzie trzeba na siłowni trenować dużo, ale już trzeba trzymać dietę zdrową, już trzeba no, ćwiczyć jakieś tam elementy siłowe, czy pod obciążeniem własnego ciała, czy jakimiś drobnymi ciężarami, na pewno, żeby tą siłę mieć do, chociażby do wykonywania tych elementów.